Muszę narysować funkcję g od x, która ma wzór 4x minus 1. No i ta funkcja będzie się wywodzić z funkcji f od x równa się 4 do potęgi x. I ponieważ tutaj jest minus 1, to wykres tej funkcji będzie w pionie przesunięty, ale skoro jest minus, to tym razem pojedziemy w dół o jedną jednostkę. Więc najpierw szybko naszkicujemy sobie wykres funkcji f od x równa się 4 do potęgi x. X wziąłem tutaj takie do tabelki. Jeśli x jest równy 0, to mamy 4 do zerowej, czyli 1. Jeśli x jest jedynką, to mamy 4 do potęgi pierwszej, czyli 4. Jeśli x jest dwójką, to mamy 4 do potęgi drugiej i to już jest 16 i to mi właściwie na żadnym wykresie ten punkt się nie zmieści. Można jeszcze sobie brać liczby ujemne. Jeśli wezmę x równego minus 1, to 4 do potęgi minus pierwszej to będzie 1 czwarta. No i w zasadzie tym razem mam tylko trzy punkty, które mogę na wykresie jakoś tam zaznaczyć. Wykres funkcji f od x równa się 4 do potęgi x wygląda właśnie w ten sposób. Te moje punkty, punkt 0, 1 jest tutaj, punkt 1, 4 jest tutaj. No i ten punkt minus 1, 1 czwarta to jest ten punkt, który będzie w tym miejscu. Te punkty będziemy sobie przenosić o jedną jednostkę w dół, ale przeniesiemy najpierw też asymptotę. Asymptota była na tym poziomie i teraz ta asymptota zjeżdża o jedno piętro w dół, więc tutaj mamy asymptotę, której wzór to jest y równa się minus 1. Tej linii wykres funkcji g od x nie może przekroczyć. Przesuwamy sobie te punkty o 1 w dół. Ten punkt przesuwamy o 1 w dół, ten punkt przesuwamy o 1 w dół i ten punkt przesuwamy o 1 w dół. Przez takie punkty musi nam przejść funkcja g od x, która ma taki wzór i wykres tej funkcji będzie biegnął właśnie w ten sposób.